Głos został zmieniony. Dzień dobry. Jest mi miło gościć Państwa na wyjątkowym kanale dziennikarstwa śledczego w szponach mafii, który to kanał cieszy się coraz większą oglądalnością, do którego to poproszono mnie o komentarze do publikowanych filmów, dokumentów i szeregu innych dynamicznie rozwijających się wydarzeń, jakie mają miejsce w różnych kręgach struktur publicznych, w tym i mafijnych. Ze szczególnym uwzględnieniem mafii Lecha Kukorowskiego. Tak na początek. Celem przybliżenia swojej osoby. Parę słów o sobie. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy do dwa tysiące szesnastego nieoficjalnie świadczyłem pomoc przy realizacji pewnych zadań rozpoznawczych, których działania postaram się Państwu przybliżyć w miarę możliwości w kolejnych odcinkach. Do dwa tysiące szesnastego roku. Między innymi oficjalnie zajmowałem się głównie owocnym prowadzeniem działalności gospodarczej, a po śmierci mojej partnerki i stracie osieroconego mi przez mafię dziecka, zaangażowałem się bardziej w działalność charytatywną. W tym i przy współpracy UNICEF brałem udział w adopcji na odległość czworga dzieci z Afryki oraz podejmowanych szeregu innych indywidualnych działań w tym kierunku, za co byłem nagradzany w kraju i za granicą. Byłem również inicjatorem budowy pierwszego w Szczecinie hospicjum dla dzieci osieroconych, którego celem było stworzenie miejsca rekonwalescencji dla dzieci po traumatycznych wydarzeń w ich życiu. Obiekt ten miałem wybudować ja, co już w znacznej części zrobiłem. Pieczę nad nim miała przejąć Fundacja Hospicjum dla Dzieci i Dorosłych z siedzibą w Szczecinie, wraz z zapewnieniem z ich strony personelu oraz profesjonalnej opieki. Niestety, ale i to zniszczyła mafia przy silnym układowym zmasowanym wsparciu społecznych. Mafia, mając wieloletnie doświadczenie w wykorzystywaniu dzieci. I w tym przypadku posunęła się w swoich bezpardonowych zagrywkach, wykorzystując budowane dobro i tych dzieci, dla których budowane było ów hospicjum. By już Państwa dłużej nie zanudzać informacjami o mnie. W czasie kolejnych transmisji będę ujawniał więcej szczegółów, w tym i na swój temat. Myślę, że warto tego posłuchać. Do czego Państwa zapraszam.
Choćby po to, by być świadom zagrożeń, jakie są bez wątpienia w pensjonacie Afrodyta w Ośnie Lubuskim. A który to obiekt jest zarządzany przez mafię. Dla wyjaśnienia dodam, że mafią nazwał ich jeden z sądów. Z czym się w zupełności zgadzam nie tylko ja. Wracając do konkretów. W prezentowanych odcinkach mowa będzie o kręgach, w których to od wielu lat prowadziłem rozpoznania. Nieraz biorąc w tych wydarzeniach czynny udział z narażeniem własnego życia. A czasami z konieczności. Stając się nieraz jednym z nich. Dla dobra wyższej rangi i nie wzbudzania podejrzeń u osób rozpoznawanych. Myślę, że ta niecodzienna tematyka zainteresuje Państwa. Tym bardziej, że omówię specjalistyczne działania, które może nie każdy jest w stanie zauważyć. Pomimo oglądanych już filmów. Takie kwestie omówię z zawodowego punktu widzenia i odbytego szkolenia. Wracając do mafii z Ośna Lubuskiego z siedzibą w pensjonacie Afrodyta i mające tam miejsca wydarzeń. Cie wiedzieć. Podzielcie się z nami własnymi doświadczeniami i sugestiami. Dzięki czemu będziemy wspólnie tworzyć ten wyjątkowy kanał w szponach mafii. Tytuł kolejnego odcinka to Kij w mrowisko mafii.